Sponsorem walki jest Bar i Restaurant Chicago, a także Stalexmyszków.pl.
Sędzia Krzysztof Kułak zaprosił zawodników do środka.
No ale no, panowie podobni gabarytami, no i podobni wyglądem, <laughs> bo broda, <laughs> fryz też podobny.
Jak najbardziej.
Runda pierwsza.
Zobaczymy, jak z umiejętnościami. O już Marciniak szuka wprowadzenia, złapał jedną nogę. Mądrze Szot się broni, ale ląduje na macie. Teraz próba ustabilizowania, przejście do pozycji bocznej. Jest ustabilizowane. No i teraz
Tam straszył chwilę gilotyną Szot, ale to było bardziej asekuracyjne. Jest boczna pozycja.
będzie chyba próba dosiadu, tak kolano coraz wyżej, coraz bliżej. Oj, tu wychwycona ręka.
Marciniak starszy od swojego rywala o 8 lat. Maciej Szot, 22-letni zawodnik.
No Marciniak bardzo mądrze, na spokojnie stara się przeczekać ten moment, kiedy jeszcze Maciej Szot ma na tyle siły, że może zacząć się właśnie kręcić, próbować wykręcać. Cały czas tak jakby jedna z łopatek jest oderwana od maty, próbuje się kręcić teraz do żółwia. Ale o, już coraz bliżej tego, żeby właśnie dwie łopatki znalazły się na macie. Maciej Szot już troszkę podmęczony, automatycznie rozpłaszczył swoje plecy na macie. No i teraz Marciniak może zacząć pracować. Próba wykluczenia ręki. Będzie chyba próba założenia klucza. Jeszcze cały czas Maciej Szot tam próbuje się siłować z Marciniakiem. Tak, tak. Cały czas Marciniak poluje na tą prawą rękę Szota. O, teraz wyłapał już nadgarstek.
Czy wystarczy siły Maciejowi, by obronić się przed tą techniką kończącą?
No troszkę moim zdaniem za mało ustabilizowany. Tak, wzmaga się doping dla Szota. Widać, że <laughs> od razu widać, kto tu jest miejscowym zawodnikiem.
Tak, ale czy doda mu to siły? Czy będzie w stanie wstać spod Marciniaka?
No na tą chwilę jest na pewno w bardzo niekorzystnej dla siebie pozycji, ze względu na to, że znajduje się w płaszczyźnie, gdzie jego rywal jest mocniejszy. No i to pozycja boczna, bądźmy szczerzy, jest trudną pozycją. O, teraz już ląduje kolano na brzuchu, będzie chyba próba dosiadu. Tak, jest dosiad. Marciniak się prostuje i zaczyna zadawać ciosy.
Rozpuszcza ręce.
10 sekund do końca.
Czy uda mu się skończyć?
Gdzieś schowany za podwójną gardą Szot.
Ja myślę, że dotrzyma to do końca. Tak. Też sędzia Krzysztof Kułak był świadomy tego, że zostało naprawdę niewiele sekund do końca. I mimo, że nie było jakiejś super aktywnej obrony ze strony Szota, to postanowił i słusznie dać zawodnikowi szansę. Gong go ratuje i na tą chwilę no, widzimy, że Marciniak troszkę zmęczony tymi ciosami.
Zobaczymy, czy zrobiły na nim wrażenie. Tak jak mówiłeś, sędzia Krzysztof Kułak tam spojrzał na sędziego czasowego. Dał dokończyć rundę obu zawodnikom. Nie przerwał tej walki. Zobaczymy, jak potoczy się runda druga.
Ale jak teraz obserwuję obydwu panów, no to Szot wydaje się taki <laughs> bardziej świeży. Mimo że to on musiał przez całą rundę się bronić.
Tak, widać, że sporo, sporo sił kosztowało Marciniaka ta stabilizacja, kontrola w parterze i ta próba wyciągnięcia techniki kończącej. Zaraz się przekonamy.
Ale runda zdecydowanie dla Marciniaka, tak? To on zdobył obalenie, to on był w pozycji dominującej przez praktycznie całą rundę. Myślę, że Maciej Szot musi teraz uważać na obalenia, ze względu na to, że już było widać po pierwszej rundzie, że Michał Marciniak będzie szukał tego obalenia.
Runda druga.
Tak, ale tutaj trudno sobie wyobrazić,
Już widzimy, że schodzi coraz niżej. Oj, doszła ta prawa ręka.
że ta walka potrwa 3 rundy.
Doszła prawa ręka. Dobre wysprolowanie. Czy obali? Dobrze. Aj. Troszkę fantazja poniosła Szota, no i niestety znowu, niestety dla niego, znowu ląduje na plecach.
Tak, zbyt szybko chciał wpiąć się za te plecy.
No i teraz Marciniak walczy o to, żeby przejść nogi Szota. Jest złapana ręka. Jest zagrożenie kimurą.
Nie, wydaje się, że z tej pozycji raczej nie jest zagrożony Marciniak, ale
Ale zawsze może przesweepować, zawsze może to on wylądować na górze.
tak.
Teraz, gdyby troszkę poszedł mocniej na barki, znalazłby się na górze. Teraz Marciniak no, jest w takiej patowej sytuacji, ze względu na to, że musi uważać, żeby ta ręka nigdzie się nie uwolniła, a także nie chce stracić pozycji. O, jest coraz bardziej wyjęta ta ręka. Teraz bardzo mądrze schował ją pod brzuch.
Tak, widać doświadczenie parterowe.
Jest, jest, jest. Jak dla mnie poddanie wieczoru na...
Tak, dłuższą chwilę pracował nad tą techniką, ale w końcu się udało.
Bardzo dobrze Maciej Szot to zrobił. Naprawdę bardzo dobrze.
Trzeba przyznać, że zaskoczenie. Poddał Marciniaka w jego płaszczyźnie.
I werdykt.
Panie i panowie, czas na werdykt. Zwycięzcą walki zostaje Maciej Szot!